sześć i pół, dwadzieścia i dwie dziesiąte punktu za nim Maksymilian Mechler, Balkasen i Tomasz Naglicz. To na razie czterech skoczków, którzy mają pewną kwalifikację do rundy finałowej. A na naszych ekranach Borek Sedlak. On nie skakał w serii próbnej. To jest jego pierwszy skok dzisiaj na Czertaku. No i popatrzmy, jak poradzi sobie drugi z reprezentantów Czech. Będzie daleko, będzie ładny skok. Myślę, że to druga odległość w granicach stu dziewięćdziesięciu trzech, czterech metrów, sto dziewięćdziesiąt dwa, minus jeden przecinek siedem punktu. Powinno dać to Borkowi Sedlakowi w tej chwili drugie miejsce za Andrą Morasim. Borek Sedlak, doświadczony przecież skoczek, dwadzieścia dziewięć lat. Wczoraj dziewiętnaste miejsce podczas rywalizacji pierwszego konkursu na Czertaku było jego największym osiągnięciem w tym sezonie. No a największe osiągnięcie w karierze, jeżeli chodzi o starty w zawodach Pucharu Świata, to czternaste miejsce. A nie, jest pierwszy jednak. Proszę, sto dziewięćdziesiąt dwa metry. Znakomity start w Harrachowie młodego reprezentanta Norwegii, Borek Sedlak. Borek Sedlak, reprezentant Czech, drugi, jeżeli chodzi o występy reprezentantów gospodarzy dzisiaj na Czertaku. Na prowadzeniu, na pierwszym miejscu najwyżej sklasyfikowany po pierwszej serii jest na szóstym miejscu Roman Koudelka. sto dziewięćdziesiąt dwa metry, sto osiemdziesiąt metrów potrzebuje Borek Sedlak do tego, by objąć prowadzenie i będzie te sto osiemdziesiąt metrów bez najmniejszego problemu. Świetnie czują się na swojej skoczni reprezentanci naszych południowych sąsiadów. sto osiemdziesiąt trzy metry. Dodatkowo jeszcze niekorzystne warunki, dodatkowe punkty za wiatr plus punkty za obniżony rozbieg, łącznie na dziesięć i cztery dziesiąte punktu dostanie Borek Sedlak do noty za odległość i za styl. On powinien w tym momencie objąć prowadzenie, wyprzedzić Ole Mariusa Ingvartsena, a my w tej chwili posłuchajmy rozmowy ze Stefanem Hulą.
Obok mnie zadowolony Stefan Hula.